Siemanko, mamy czwarty dzień grania klapkiem. Dzisiejszy dzień to był totalny niewypał. Gdzieś stwierdziłem, że po prostu no żygam tym Issavi, więc dobra, pójdziemy gdzieś indziej. Poszliśmy najpierw na lava lurkery, które no okazały się zajęte z, z racji eventu, to generalnie ciężko się gdziekolwiek dostać na tej sekurze. No to odpuściliśmy sobie lava lurkery. Poszliśmy później na weremopki. Weremopki gdzieś, dobra, ubrałem tego koszeja, ubrałem sobie butterfly'a, no ale generalnie długo tam nie polatałem, no i była pierwsza decha. No dobra, mówię, okej, pierwsza decha, początek streama, to już jest kurwa po prostu norma, już się do tego przyzwyczaiłem. Później mówię, dobra, walić, gdzieś tam popytałem ludzi na streamie, mówią, to idź na Choseny. No to mówię, dobra, to idę na Choseny. Poszliśmy na Choseny, było spoko, do czasu gdzieś tam aż się nie zagapiłem pierwszy raz i to dość szybko e, mnie też wyjaśniły. Dobra, druga decha, luzik. Generalnie ile desek <laughs> wywaliłem jakby w czasie tego streama, to nawet nie zliczę. Nie chcę nawet patrzeć na listę deadów tej postaci. E, w każdym razie było fajnie, fajnie. Ogólnie na czym się skończyło? Skończyło się na tym, że odpaliłem boosta, e, bo miałem z socjala i, i tak skończyłem na tym Issavi. Bo jednak bijąc na staku ma, miałem ponad trzy K K na godzinę, gdzie tam level wpadał na jeden na dziewięć minut. Skończyłem na sto drugim z kawałkiem levela. Gdybym nie kombinował, nie chodził na żadne weremopki, na żadne choseny, na żadne inne gówna, to bym generalnie skończył pewnie już na sto piątym, może nawet sto szóstym levelu. No i bym już miał szaret z moim knightem, bo mój knight gdzieś tam sobie bije, czekając na mnie, e, po prostu, e, czarmę, punkty czarmowe, bestiarkę. I gdzieś nawet na tym po prostu samym gównie na jakichś tombach wbił pół levela, także już teraz nawet sto piąty potrzebuję, nie sto czwarty, żeby, żeby zapiąć z nim szaret. Także na dzisiaj to tyle. Bardzo króciutko, bardzo zwięźle, jakby więcej czasu <laughs> straciłem biegając po blesy niż grając, ale generalnie sam streamek udany. Trochę pogadaliśmy, trochę popierdoliliśmy głupot. I gdzieś tam też przez to się trochę pozagapywałem i popadałem. No cóż, życie, nie?
Dzięki wielkie i wtedy widzimy się w piątek na streamkach, a yy... no i to tyle. Jutro nie ma streama, w sensie dzisiaj, no dzisiaj nie ma streama, będzie w piątek. I na piątek też postaram się jakiś materiał przygotować na rano na YouTube'a. Także dzięki wielkie, trzymajcie się, do zobaczenia, zostawcie subka i wpadajcie na Twitcha. Yo!